Hejka widzowie, z tej strony Orzech i zagramy oczywiście w kolejny odcinek z Gmod Tower na serwerze Wirus. No to hop i ciekawe, kto zostanie zombie, ja czy ktoś inny. Ile nas jest na serwerze? 2, 4, 6 razem. O, tu się zbliża. Aj. Nie ten guzik nacisnąłem, środkowy. <laughs> Myślałem, że jak środkowy się nadusi, to ogólnie kogoś tu słyszałem. Dwa razy. A oj! Jestem sam teraz, to zajebiście. Przez minutę mam tu sam przetrwać. Nie, ogólnie dam radę. No nie dam rady, kurde. Ajajajajajajaj, głupio jest zrobione. Z 2 metrów już się dosięga, to już jest bzdura. Ale cóż, próbujemy dalej. Dobra, zobaczymy, bo to mój szczęśliwy dzień, bo dzisiaj dostałem z pracy dwutygodniowe wypowiedzenie się. To wręcz zajebiście. Tak. Ogólnie będzie tam, tak? Sobie przyszykuję. Dostał ode mnie? Gówno, że dostał. Nie. Gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu. No No nie tak chciałem zrobić. To nie był mój plan. A, jest! No ej, no widzieliście, no przecież powinienem zostać zarażony. Co za... Ściemnia ta gra ze mną. W kulki ze mną gra. Praświdania, przyjacielu. Ja, Putin, kurde. Chyba dobrze zrozumiałem. Coś z Putinem. <laughs> Nie. No, naprawdę?
Ech, nieźle ostatni. Kurwa, gorzej być nie może. O, ho, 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 moje zwei pistolety, ale lubię tego jednego, który wystrzeliwuje więcej amunicji. No, skakać kurde na tym wirusie nie można. Ech, wkurza to. Ogólnie ja też mam jakąś pakę? Okej. <laughs> Okay. Go wyjebało. Okej, to nie tu. Tu, tu. Okej, mój? Nie mój. Uhu, Jazz Bay. Jest. Pięknie, pięknie, pięknie. Weź tą głowę, kobieto. Góry. No skóra. Jak on może być tak wpierdalać, jak tak szybko? No co za głupota. Gdzie on jest? Gówno. O, dorwali go. O, z trzech zabiłem. O, coś mi słabo w tym odcinku idzie. Zabijanie tych zombie. No i tą to ja broń? Nie, to nie. O, <laughs> oj, sorry. <laughs> Chyba tobie nie wypaliło. Dupę. Okej, tu. O, to jest ta broń. Ogólnie paka tu i paka tu. Tak jebutku. Kurwa. Góry, góry, góra, góra, góra. Widziałem górę. Okej, dół. Piękna głowa. Góra? Nie. Gdzieś tutaj, z lewej strony. Z prawej?
Ojeju, aj. Oj, jest, widziałem go. Z prawej strony. No już ammo nie ma, no ja pierdzielę. Tu gdzieś jest. Aj, i przetrwamy tą rundę.
Survivors win.
A, nie było aż tak źle chyba. Dawaj. Wżyłem. Okej, kurde, teraz ogólnie nie mam hive bomby. Poszedł won mi stąd. Zajebiście. Pięknie. Sobie zostawię na później. Okej. Drugi załatwiony, trzeci u góry. Okej. Następny. <laughs> No kurde, no jak wyskoczył. Tutaj bombkę mam. Nie mam bombki. To ciul w żyłę. Uhu, hello. Ej, właśnie, szybciej biegam jak mam. Na takiej zasadzie to działa. Aha. Okej, to następny raz będę pamiętał. Tutaj. Naprawdę? Oj. A kuku. Kurde, no. <laughs> Nie dałeś mi się schować jeszcze. Okej, zrobimy... Aha, ty jesteś tu. Nie. Tu też nie.
The infected win.
Man, I was infected because someone spawned inside of me.
Jakaś ciema. Co my tutaj mamy? To samo?
Do some work on the spawns in this.
Okej. Zostawię tą strzykawkę na później, bo wtedy, gdy jak będę uciekał, to ona chyba mi pomoże, tak mi się zdaje. Coś tutaj wezmę. Oj. Nie, snajpera to nie jest dobre. Jobstep? Ja pierdzielę, co za gówno. Haha, mam cię. <laughs> Się nie oszukuję, panie kolego. Aha, takie to jaja są. To znaczy, że ten. Aha. Że tylko tutaj. Oj. Ach, ja po prostu jak to kocham. Ogólnie tak, sam jestem. Są chuja bomby. Mam cię, <laughs> haha. Okej, tu jest swojak. Tu już do mnie strzelają, zaraz spadłem. Powstań Powerade, okej. Tu trzeba na zmyłkę, tu tędy. Ten pomyśli, że tędy, a zrobię tu kurwa jebana bomba.
Okej, to inna taktyka. Tu tędy. Tędy tak. Tu tędy. Tu chyba nikt mi się nie spodziewa, że tę. Mam cię, haha. No kurde. No to draśnij go, kurde, łuśnij go tą główką, kurde, siuś, czymkolwiek. A tu nic. Okej, czekaj, tu się pogubiłem. Aha, ten został zabity z tego względu, że... A, mam cię. Z prawej, z prawej. Tutaj. Pięknie. Ciekawe gdzie cię... O, jest. Jest, zabiłem chyba. O, nie strasz, kurde, ludzi. Okej, gdzieś tutaj. Pięknie. Gdzieś tutaj, tutaj. Nie, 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 nie. Z lewej, z prawej. O. I co, to już koniec? Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa i widzę łóżko. I wskakujemy. I o, i się udało.
Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem, z rudą Noce są wspaniałe.
I?
Szybkie to
No i oglądamy Bunga w Garry's Modzie na telewizorze Twitchu. Wow.
To było...
Bo gdzieś tutaj zaraz, nie?
Okej, jak coś to pozdrawiam cię, Bungo, jakbyś to oglądał.
Właśnie, gdzie to było?
No tutaj teraz to będzie chyba, nie?
Nie wiem, za kilkanaście lat.
Czy gdzie? Nie wiem, gdzie my jesteśmy teraz?
Możliwe. <laughs>
A nie, jeszcze nie.
Albanino.
To jeszcze 1,5 kilometra.
A, bardziej na lewo.
No, w Daisy Epoch grają.
Był gdzieś tutaj.
Tak, teraz na lewo, jak będzie jest zakręt. W lewą stronę to tam skręci.
Poważnie?
No tak, po lewej stronie, widzisz ten blaszak tam stoi.
A jest, dobra. Dobra, tylko że ja w tym muszę wyhamować.
No jest, naciskaj, dawaj, dawaj. No i dobra.
Jezu! Oh.
<laughs>
Nie no, po prostu to jest koszmar.